Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale z trasy. Nie, to nie papierosy, to jest tak zimno. Słuchajcie, zmierzam właśnie do Żor, do sklepu firmowego JELUX, do firmy JELUX. Tak po prostu pokręcić się tam trochę. Wy, kiedy już oglądacie ten film, to już mnie tam nie ma. Jadę swoim drwalowozem, naprawdę droga ubywa dość dobrze, co będziecie mieli okazję za chwilę zobaczyć. Prawie na miejscu, miałem furę umyć, ale ciężko z myjniami jakoś, żadna po zjeździe z autostrady mi się nie rzuciła w oczy, więc trudno, przeboleję to. Już tutaj widać ten siwy, o ten, to jest budynek, to jest hala Jeluxa. Tutaj jest budowa, będzie jakieś studio, ktoś nawet w tym momencie tam pracuje, na tym budynku. O, to tutaj to. Tu był zlot właśnie, nie wiem, czy pamiętacie, ci co oglądacie, tego nie było. To jest budowane, musimy... A nie, tutaj jest objazd, dobrze. O, i tu jest cały JELUX, więc szczęśliwie dojechałem. Cieszę się bardzo. To wjeżdżamy, nie? O, wszyscy są. Fury stoją.
Super. Trochę bardziej z boku, jakbyś trzymał sobie tą solankę. O, świetnie. Tutaj do mnie, głowa troszeczkę wyżej, o. Dobra, spójrz jeszcze na tą solankę. Dobra. Trochę bardziej z boku, jakbyś trzymał sobie tą solankę. O, świetnie. Tutaj do mnie, głowa troszeczkę wyżej, o. Dobra, spójrz jeszcze na tą solankę. Dobra. Dobra, i stań sobie tak prosto w miarę, o, dobra, o. Dobra, i stań sobie tak prosto w miarę, o, dobra, o. Głowa trochę wyżej, poproszę, o. Jak, tak jest, o. Tak jest. Czułem twoje nagrywanie.
Moje?
Tylko ja ci będę tu przeszkadzać, Kacper, ale ja...
Leci?
Tak, tylko jeszcze nie tykaj.
A kto mi będzie to podawał?
Sam będziesz.
Jak? Jak to...
Na razie coś powiedz miłego.
Już mam mówić?
Tak.
Słuchajcie, kochani moi, jestem porwany. Muszę się wydostać. Muszę odgadnąć coś, co tu jest przede mną. Gdzie to jest?
Jak to odgadnę, to otwierają się drzwi. Challenge. Oni myślą, że mnie zagną. Weź, kto tu jest? Podawaj mi to.
Tak, przed tobą stoją trzy miseczki. Od lewej pierwsza. Tak, tak, dotykasz pierwszą.
Dotykam pierwszą? No i co mam zrobić już?
Prosimy o... Tam są wsypane trzy. Twoje... No, trzy mieszanki przypraw są wsypane, tak.
Ej, trzymam wszystkie. Moje?
I prosimy o rozpoznanie.
Moje? Moje?
Dwie są twoje, jedna jest bardzo dobrze ci też znana, więc na zasadzie wąchania, testów smaków prosimy o odgadnięcie, co to za mieszanki.
Że wy myślicie, że mnie zagniecie?
No tak myślimy.
Ty tak, gdzie ty jesteś? Tam?
Po twojej prawej.
Ty myślisz tak?
Ja myślę, że trafisz.
Kto jeszcze tak myśli? Dobra, pierwsza. Moje, jeść to można?
Można. No jak twoja mieszanka, to można.
<laughs> Boże. Ja cię kręcę. Poważnie. Karina, poważnie?
Poważnie.
Ty nie wiesz, co to jest? I ty mnie pytasz, co to jest? To ja to bym, wiesz co, ja bym pod wodą to rozpoznał. No kiełbasa drwala przecież.
To dawaj. Czyli pierwszy typ to drwal, tak?
Co, nie zgadłem?
Na razie zgaduj dalej. Druga.
Uuu.
Można też próbować.
Kurde, górnik. Na bank. No. Zgadłem czy nie zgadłem?
Okej. Zgadłeś.
<laughs>
<laughs> Trzecia.
Czyli tak, jeśli jest drwal i górnik, bo drwal zakładam, że zgadłem, to to jest coś nie mojego.
Tak, to nie jest twoje.
Ej, z tym pieprzem to przegięliście już wiele razy. Ja już to wiele razy mówiłem, jest za pieprzem ten pieprz u was. Biała. Zgadłem czy nie? Dlaczego nie?
Możesz zdjąć opaskę?
Nie zgadłem pewnie.
Brawo ty, zgadłeś. Biała, górnik i drwal. No, jesteś mistrzu. Słuchajcie, to naprawdę nie było ustawione, to było w tajemnicy. Marcin nie wiedział, jakie to są mieszanki, więc brawa dla niego.
Ej. Chciałaś zagiąć, Karina, w ogóle wy, Kacper też w tym brałaś udział, moimi mieszankami i białą, a w ogóle to, górnik jak mi pieprz trafił, to aż mnie normalnie, bo to była druga, drobniejsza.
<laughs>
No drwal, no to jak mogłem drwala nie rozpoznać, jak to jest.
Tak. Pokażemy tutaj, żeby było wiadomo, jak było ustawione.
Patrzcie. Aha, bo tu paczki leżały. Górnik, No i biała.
Tak.
Od razu wiedziałem. Tylko wiesz co?
No.
Trochę się tu zastanawiałem z białą, bo właśnie gorczyca jest w białej kiełbasie u was tej, bo też tą mieszankę robiłem, nie?
Mhm.
No ale nie przykleiła mi się, więc mówię, kurde, nad szczynkową się trochę zastanawiałem, nie? Ale nie, jednak biała i to był dobry wybór. Więc, gdzie te drzwi? Tutaj. Wyjdę. Super, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Kupujcie mieszanki. Karina, o co tobie chodzi? Karina już się nagrywa. Powiedz coś, dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim.
Ale musisz mikrofon, Karinka, tak jak rozmawialiśmy, tam widzisz, przy buziulce trzymać.
Może ja to sobie przypnę?
Ale nie, ty nie masz brody, ja mam brodę.
Ale to ja sobie przypnę do bluzeczki, zobacz.
Ja mam dużo prościej, bo ja mam brodę.
Tragicznie.
Co ty, Karinka, to trzeba drzeć się do tego mikrofonu, naprawdę.
No, no. Dzień dobry!
Słuchajcie, ostatnim razem, <laughs> ale krzyknęłaś tylko tak po cichu. Słuchajcie, ostatnim razem tu był taki regał. Gdzie ten regał się pyta? Pytam, gdzie jest?
Regał został zamieniony na nasze nowe, fantastyczne półki, na topowe przyprawy, mieszanki i nie tylko.
Aha, słuchajcie, koszulkę mam, jak ktoś będzie chciał kupić, lekko przepocona przeze mnie, w dobrej cenie. Chodź, Karinka, pokaż, co tutaj jeszcze macie. Ile tych ciuchów zostało fajnych. Czapki, pamiętacie? Widzieliście te czapki u mnie? Widzieliście. Zobaczcie. S, G i W. Piękna sprawa. Koszulki. S-ki, M-ki. Chociaż tu w naszym kontencie to bardziej 2XL w górę, nie?
Zdecydowanie tak.
Tak jest. Tutaj jeszcze są te, o Jezu, niebieskie.
To niebieskie, tak jest.
Więc jak ktoś potrzebuje, to wiadomo gdzie kupić, nie? O, Karinka, mogłabyś ją założyć w tym momencie?
Nie, w tym momencie nie.
Weź załóż. Weź załóż.
Nie, w tym momencie nie.
Dobra, dobra, odwrócę na chwilę. Już, już. Jakieś nowości tutaj są jeszcze teraz? Opowiadajmy, co tutaj macie nowego jeszcze, najnowszego.
No za niedługo zbliża się wiosna, więc możemy robić tak.
A wiesz co, o te słoje się pytać. Czuję ci przerwę znowu jak zwykle. O słoje się też znowu pytali, wiesz?
Słoje są bardzo dobre zarówno do peklowania, jak i do kiszonek. Ja osobiście używam też takiego szklanego naprzemiennie z beczką plastikową, która u nas jest.
I wybór.
Jestem fanką kamionek, wiejskich stołów, swojskiego smalczyku, więc też uwielbiam takie klimaty domowe.
No. A czym to się różni ten kolor? Tylko kolorem, czy coś jeszcze?
Marcinie, to jest na topie. To jest teraz takie glamour.
Ale to tylko kolor, czy co?
Ludzie nowoczesne wnętrza robią, wybierają coś w białych, w kremach, więc to jest dla tych, którzy lubią odrobinę luksusu i mają w białym kolorze, kremowym. A te są tradycyjne, gliniane.
Ej, to mi się rzuciło. I można normalnie babkę sobie zrobić, tak?
Idzie Wielkanoc, można normalnie sobie zrobić babkę.
A ciasto też ty można zrobić?
Jak zawieziesz Martusi, na pewno ci zrobi.
Tak, na pewno mi zrobi. A powiedz mi, I ciasto też tym można, czy nie? Tak serio.
No jakie ciasto?
No babkę.
No a babka to z czego jest?
Ale można ziemniaczaną, można zrobić mięso na przykład w tym.
No z ciasta. Nie, no mięsa to chyba nie, to raczej na babkę taką wielkanocną.
Nie widziałeś, jak robiłem w babce, tylko że nie w takiej formie tylko metalowej wędzoną? Widziałeś poważnie?
Nie widziałam tego. Możesz spróbować.
No i góra się tylko ale raczej nie w tym, nie w glinianym, tylko w metalowym.
No ja też nie próbowałam, ale...
To było jeszcze kiedyś i tylko góra się przywędziła.
<clears throat>
Naprawdę to zrobiłem takie coś.
No proszę.
Widzisz, jeszcze dużo rzeczy o mnie nie wiesz. To znaczy, że nie oglądasz mojego kanału.
No nie wiem.
Zaraz to wyjaśnimy. No.
Można też sobie u nas samemu skomponować wędzarnię elektryczną, jeśli ktoś chce.
O proszę.
Mamy do tego wszystkie akcesoria, boksy, grzałki, rury,
O proszę. Grzałka. A ile ta grzałka ma watów? 2900. Tak. Jakiś bezdomny się włamał właśnie do sklepu tutaj.
kolanka. Tak, to przyszedł kolega Mateusz, który wierzy w ciebie od samego początku.
A, to Mateusz. No, mówię, jakiś bezdomny myślałem wszedł. Ale bramka nie zapiszczała?
To nie ten wszedł od tyłu.
Tak. A to to? Pompka?
Pompka tak.
I koło też można sobie tym nadmuchać na przykład w rowerze, czy tak nie bardzo?
Można. Poduszkę do spania na plażę.
Czego tu nie mają, Matka Święta?
No ostatnio wprowadziliśmy też taką nowość jak kije aluminiowe do wędzarni w różnych długościach. Mamy też kije drewniane.
Czyli te kije są dedykowane do którejś wędzarni, bo jak mówisz, w tym momencie masz dwie długości, czy trzy?
<clears throat> Mamy trzy długości.
Aha, ale to są pod jakieś wędzarnie konkretne, czy?
Wiesz co, pod wędzarnię, pod piekarnik teraz bardzo modne jest robienie różnych rzeczy w piekarniku, więc ludzie szukają czegoś, co można sobie też dociąć w warunkach domowych.
Fajna sprawa.
Jak żona ma sprytnego męża, to jej to zrobi i można wtedy z piekarnika śmiało korzystać, więc do tego mamy te kije.
Ja jestem sprytny, no ja jestem sprytny. Ja jestem spryciarzem takim. A w ogóle ten, aluminiowe są o tyle lepsze, że można je łatwiej umyć, nie?
Tak jest, zdecydowanie, no.
Tak. Dokładnie. O, jest, jest. Ile?
<laughs>
Tu mamy zrębki jeszcze, jak już jesteśmy po kolei.
Tak, tutaj mamy zrębki. Jak widać, schodzą nam, bo mamy tutaj braki w popularnych klasach.
Najróżniejsze. A sosnowe, przepraszam, są, czy sosnowe posiadacie może?
Nie, nie mamy sosnowych, mamy olchowe, bukowe, topolowe.
Nie macie? A topolowe? Topolowe? No co, nie ma?
Nie, topolowe nie.
A u nas jak ostatnio deski były cięte, to było bardzo dużo zrębków tych topolowych. Tylko słabo to wędzenie wychodzi. Pamiętajcie, klasa to jest klasa. Czyli chodzi o grubość tych wiórków. Tu jest najdrobniejszy chyba 0,2, tak Karina?
Najdrobniejsze 0,2 do elektryka na przykład typu borniak, bądź dla kogoś, kto ma generator na bardzo drobniutkie zrębki.
Tak. Patrzcie, bo to chodzi o to. Tu macie tą dziurkę w tym miejscu i jak wsypiecie 0,2, to ta dziurka jest za duża i po prostu te zrębki, te na przykład są dużo grubsze niż te i mogą wam wylatywać. I to jest ta ważna kwestia. Patrzcie, odbijam się w tym. Ja
A jak pokażemy tutaj na przykład w wędzarni elektrycznej w borniaku, to tutaj wsypujemy sobie tylko 0,2.
Pokaż.
Jakbyś tutaj zerknął do tej grzałeczki, to ona właśnie takie tam przyjmuje.
A bo to z góry podpalasz, nie? Czy jak?
Tak.
Aha, świetnie.
No tutaj jeszcze wiem, obtykasz się o grille, ale to dlatego, że one się już proszą na to święto, które będziemy mieli w kwietniu.
Narozstawiali się, potykam. Słuchaj, wiosna idzie.
Wiosna idzie, tak jest, będziemy zapraszać na naszą kwietniową niespodziankę.
Niedługo majówka, kwiecień, nie?
Będzie się działo.
No.
No, bardzo fajnie nam się przyjęły tutaj sitka, które wprowadziliśmy do maszynek, bo klienci tego potrzebowali i tego nie było. Jednak bardzo dużo osób ma domowe maszynki, gdzie te noże i sitka czasem potrzebują wymiany po wielu latach, więc u nas można je spokojnie dostać.
A to co?
Mamy również szarpaki. To jest komplet do...
A co to jest?
Nie wiem do czego. Nie możesz tego puścić, bo ja nie wiem. <laughs> Nie, poczekaj.
Karina, powiedz nam, do czego jest ten zestaw, ten stek coś stek.
Nie no, zaraz wam powiem, poczekajcie.
Tak, przeczytam, czekaj. Mam nadzieję, że nie ma etykiety. <laughs> Co to jest?
Do makaronu.
Co?
Nie?
Ale to jak to ma? Tylko przeciskasz.
Śmieszne to jest.
Tylko przeciskasz pewnie.
Nie no, poczekajcie, nie wiem, naprawdę muszę to sprawdzić, bo jeszcze tego nie obczaiłam. Za chwilę się dowiem, to wam powiem.
Nie, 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 Karina.
<laughs>
To już poszło w świat i już jest za późno teraz.
Cię nie mogę. Nie, tego nie wiem. No słuchajcie, no nie mogę wiedzieć wszystkiego, ale wydaje mi się, że jest do makaronu i jeszcze nie wiem, jak to działa, bo tego nie robiłam, ale wydaje mi się, że to jest bardzo przydatna rzecz, bo można chyba tutaj zrobić makaron nitki, jakiś makaron gwiazdki, korony, makaron dziurki, więc do makaronu, ale jak działa?
Do makaronu, bez kitu, na pewno. Ale wiesz co, bo to zakładasz tylko ślimak do tego. Tak. Do makaronu. Przeciskasz bez ślimaka na 100%. Gwiazdki, no.
Nie wiem, ale się dowiem.
Karina, powiedz coś o dymie. Kiedy on w końcu będzie? Bo dużo osób pyta, a z tego co wiem, to ma być niebawem, tak?
Tak, dym wędzarniczy będzie on dla Was niespodzianką, będzie w dużych ilościach, dajcie nam jeszcze tylko chwilkę, organizujemy temat.
A z kodem rabatowym 10% taniej. Pamiętajcie, kod rabatowy to KOSTRZEWSKI10 pisane drukowanymi łącznie.
Oczywiście, że tak. O, idzie szef wszystkich szefów.
Idzie szef wszystkich szefów. Tak. Słuchajcie, to jest wyznacznik, że jak się sprzedaje produkty do wyrobów domowych, to trzeba lubić wyroby domowe.
Tak, jest dobrze.
Też tak mam, więc o to w tym wszystkim chodzi, że jakim wyznacznikiem może być człowiek, który waży 60 kg, prawda? No, wszystko jasne. Wszystko jasne. Tutaj łysy. Ostatnim razem jak byłem, to mi ukradli z samochodu magnes i tak sobie wisi do tej pory. Policja już jedzie, także wszystko jest pod kontrolą. Dobra, lecimy dalej. Co tutaj jeszcze będzie?
Mamy tutaj wiele akcesoriów do gospodarstwa domowego. Przechodzimy właśnie na ten dział suszenia owoców, grzybów, woreczków moletowanych, które są później do...
No, trochę tego jest, nie?
No, trochę tego jest, tak. Ale że co ci się spodobało?
No, mi się wszystko tu ogólnie podoba. Ty, Karina, mi się podobasz. O Jezu, Marta to zobaczy. Ja cię.
<laughs>
To klasyczna, tak? Czy jaka?
Ta jest klasyczna, tak, jak najbardziej.
Klasyczna. Klasyczna, czyli nie, elektryczna.
Nie, klasyczna.
Aha, zrębki tylko po prostu wrzucone tak sobie, tak? Bo tu zrębki mamy w środku.
A to widzicie, jakiś surprise ktoś zrobił, tak, widocznie.
No dobra. Surprise. Fajny surprise.
Tak, surprise. Czasami dodajemy do wędzarni jakieś gratisy, więc gdyby ktoś chciał sobie z drewnianej zrobić elektryczną, to już ma zrębki.
Tak jest. Świetnie.
A czy z drewnianej tradycyjnej zrobić elektryka?
Cudownie. Cudownie. Tu te rękawice na zimę też mamy, tak jak widzicie, ładne, eleganckie. To są specjalne takie do minus 10, nie? Czy noże jest też taki, który ja nieumiejętnie obsługiwałem i niestety ten. Ale jest ten nóż, który się mi wyszczerbi przez moją głupotę, za 20 lat będzie warty bardzo dużo. A pamiętacie, na nodze wędzonej pieprzowej to się stało. Worki moletowane. Tak, to jest ważna rzecz i dużo osób też nie wie o tym, bo macie rękawy, tak jak tu, czyli jest długie takie właśnie, że można sobie długie rzeczy zapakować i mamy też worki różnych wielkości.
Tak jest. Pocięte już przygotowane.
Tak, mniejsze, większe,
Jeśli naprodukujecie sobie więcej rzeczy uwędzonych bądź domowych, to można sobie to śmiało zapakować i przetrwać.
tak jak ja to robię czasami. Sprawdzone. To jest garnek do wędzenia. Też dużo osób o tym nie wie.
Gazowy, tak jest.
Do gazowy. Stawiamy na kuchenkę gazową.
Na przykład.
O, tu jest ten pan jeszcze.
Tak, pan jest jeszcze nie, pan już jest nieaktualny, ale jeszcze u nas jest. <laughs>
Tak. Waga. Kurde. A te wilki.
Ostrzałki do noży, jeśli mamy te nasze noże dikowskie, to możemy je profesjonalnie naostrzyć.
Mhm.
Na ostrzałce do noży.
A wy też od pewnego czasu zwierzęta posiadacie, nie?
Proszę?
Zwierzęta posiadacie też, nie?
Tak, oczywiście hodujemy tam.
Wilki, tak. Tu mamy wilka ładnego. A jest tak on sam tylko, czy macie więcej tych wilków?
Mamy zamówione, idą do nas, bo sprzedaje się to bardzo dobrze i bardzo szybko, że w zasadzie nie nadążamy z dostawą, ale zbroimy się na święta, na okres wielkanocny, wszystko u nas będzie.
Świetnie, świetnie. O, preparaty do czyszczenia. Też wiele razy pytacie. Ja polecam osobiście Pioniera, bo on jest taki naprawdę najbardziej uniwersalny do takich przypaleń, zabrudzeń jak na kuchni, jak tam gdzieś jakieś garnki czy cokolwiek, więc naprawdę robi robotę. Prawda, Karina?
Tak, robi robotę.
Używałaś, nie?
Sama ostatnio czyściłam frytkownicę.
Tak. Wyczyściłaś?
Wyczyściłaś.
Potwierdzone, tak. Patrzcie. Etykiety też macie jakby coś. Do puszeczek. Puszki 850. To jest 400, a to jest 300. Widać wysokości, prawda? Jest mała różnica. A jeszcze są wyższe, bo na przykład jest kilo 250, to są jeszcze większe, ale to na razie nie ma takich. Zgrzewarki, zamykarki do próżniowego pakowania wyrobów też tutaj posiadacie jakby coś. Pamiętajcie, ten kod rabatowy jest najważniejszy, Kostrzewski 10, będzie 10% taniej.
Tak jest.
O, Jezu! To? Toż to pryly! Patrzcie.
Ale jakie dobre.
A jakie ciężkie. Ale ciężkie to jest.
Kurde. No ja ostatnio kupowałem taką używaną sobie do filmu, co wiertarkę podłączałem. Jechałem do Torunia za 50 zł, żeby kupić maszynkę. To była jakaś ukraińska, a coś tam nazwa dziwna taka, nie?
Zawsze kojarzy z dzieciństwem, nie?
Ale co się mogło popsuć, to stół tylko, do której był przykręcony, nie?
Tak.
No.
Ale zawsze w domu, nie? Się to robiło. Cyk, pyk, do blatu i się
Do blatu.
I się mieliło bułkę tartą na przykład.
kręciło, nie?
Suchą bułkę na bułkę tartą, no.
Gdzie mięso namielone.
Wyleciały nam łaty. Wszystko się tu wkręca. Wszystko? O kurwa. Nie, nie, to.
Może odłóżmy to. Może to odłóżmy.
Nie, nie. To gruby blat.
O, nie no.
A nie, damy radę.
Ta guma to była taka. Ale nie, nie, to jest faktycznie.
No guma jest potrzebna, nie ma co.
Jest dobre? Kręcimy.
No.
Rączka.
Tak, proszę.
Cyk. I
I 30 kilo.
Tak jest.
Tak. Sitka oczywiście dostępne też tam, tak jak
teraz to ładnie podkręcać.
No, musimy poskręcać oczywiście, jak ktoś już w warunkach domowych bierze, to ma to poskręcane.
widzieliście. O, no to. Tak jest. Ale jedyna rzecz, która mogła się popsuć, to blat, do której był przykręcony. I nic więcej, naprawdę.
Jeszcze rakiety.
No, ale ona jest to ciężka. To jest taka ta żeliwna, czy nie? Żeliwna, no. Poziome i pionowe. Tak?
Tak, no i tutaj już też z wyższej półki, jeśli ktoś robi,
Wyższa półka. A czy nie? Ja widzę, że to jest na niższej półce.
jest na niższej półce, ale nadziewarki są z wyższej półki, naprawdę będą służyły na lata.
<laughs> Tak, z wyższej półki. Lepsza firma Handy.
Może zapłacimy za nie troszkę drożej, albo z Handy, albo z Yato, która jest teraz bardzo dobrą firmą.
Ta 15 chyba, nie? Z tyłu.
Tak.
15, tak. No, ręczne oczywiście, nie?
Yato nawet ostatnio mieliśmy w promocji 5-litrową, więc warto do nas zaglądać. No i tutaj mamy instruktażowo, udzielamy oczywiście klientom instrukcji, mamy położone paseczki, jak reklamujemy nasze jelita na paskach, bo nie wszyscy wiedzą, jak się nimi obsługiwać, więc jak przychodzi klient, ja mu wtedy tłumaczę, co trzeba zrobić z takim paseczkiem, że bierzemy sobie taki pasek, płuczemy go pod bieżącą wodą, później moczymy jelitko na tym pasku i później z tym paskiem jelitko bierzemy, podchodzimy do nadziewarki, no z mikrofonem to nie dam rady jedną dłonią, ale może, ale spróbujemy, patrzcie, nakładamy pasek, po nim przesuwamy sobie jelitka, nalejek, później trzymamy jelitka, wyciągamy pasek i w przypadku jelit baranich
Aha. A spróbuj, Karina, jedną dłonią. Kurde. Spryciarz jesteś. Tak jest. A powiedz, Karina, jeszcze jedno, bo tu jest z jednej strony ten otwór, czyli którym otworem, którą częścią na lejek?
obojętne, obojętne.
Obojętne?
Mnie się wydaje, że obojętne, z tego co wiem.
A? No to widzisz.
Tak.
A ty co, masz inną teorię na to?
Ja nie wiem, wydaje mi się, że chyba tą nakładamy na lejek, dlatego że jest taka bardziej łagodniejsza, tak mi się wydaje.
Że tą łagodniejszą, okrągłą może?
Tak mi się wydaje, ale nie chciałbym tutaj mądrego robić jakiegoś nie wiadomo co.
To musimy to jeszcze technicznie sprawdzić.
Uważam, że przy jelitach na przykład baranich to przez takie paski zyskujesz 5 lat życia.
A to na pewno tak.
Tak, tu mamy całą bibliotekę. Można sobie kupić książki do win, do wyrobów różnych domowych. O, wędliny domowe, proszę bardzo.
Do wędlin z dziczyzny, do tradycyjnych wędlin, do gotowania na parze, do konserw bardzo modnych.
To jest kuchnia survivalowa tam na dole.
Tak jest.
Tak, jeszcze puszkarkę choć pokażemy, bo też nie wszyscy wiedzą, że macie puszkarki, które można wypożyczyć, tak?
Tak, mamy puszkarki, które można u nas wypożyczyć. Puszkarka ręczna, która jest najprostszą puszkarką, robi robotę, więc jeżeli się przygotujemy i sobie zrobimy kilkanaście puszek w domu, możemy ją na dany dzień wypożyczyć.
Nie trzeba kupować.
Wtedy, tak, zgadza się, nie trzeba kupować i wtedy zrobienie puszki jest bardzo prostą sprawą, bo przykładamy sobie puszeczkę, to jest akurat wersja elektryczna, tutaj wkładamy puszkę, to jest oczywiście do regulacji, więc puszkę albo podnosimy w górę, albo obniżamy w dół i wtedy tą drugą tutaj rolką, tak, zamykamy puszkę, później pasteryzujemy i jest gotowe.
Tak. Rolka jedna, druga na styku. Tutaj w tym miejscu. I wtedy jedna, druga i tak to działa właśnie.
Tak jest.
Słuchajcie, co dalej? Tam są całe topowe przyprawy, czyli ta topka tak zwana. Tak? Tak.
Tak, tam mamy topowe przyprawy, mamy też przyprawy w naszych nowych opakowaniach, cały czas się dla Was zmieniamy, wymyślamy nowe opakowania, żeby były miłe dla oka, spełniały swoją funkcjonalność też dla Was w kuchni. Każdy z tych woreczków ma struny, po to, żebyście mogli przyprawy sobie ciągle przechowywać w świeżości, w zapachu. Pojemniczki GN, które są chętnie wykorzystywane przez wielu z Was, zarówno do peklowania, do mielenia.
Oczywiście. Tak. Do peklowania. Mam, używam.
Mamy w różnych rozmiarach, doskonale mieszczą się też w lodówce.
Karinka, rozwiejmy jeszcze sprawę siatki numer 12. Jest taka, bo ona pod inną nazwą jest, tak? Czy nie? Czy na ten moment tutaj nie posiada?
Siatka numer 12 to jest ta najcieńsza siatka, którą teraz mamy.
No tak, ale ona...
Ona ma 12 cm.
Tak, ale chodzi o to, że... Czyli jak wpisujecie, to 24. Widać tu? 24.
Tam wtedy widać 24 oczka, tak, w opisie.
Tak. Więc to jest to najwęższe. Jak będziecie kupować, to jest taka wąziutka. Tylko tu, w tym momencie, w tym przypadku, te oczka są nieco inne niż w wersji pierwotnej, bo w pierwotnej wersji były takie. Zobaczcie, jest różnica, widać? Takie podłużne. Dlatego tych jest 24, tamtych było 12. Więc jest, pamiętajcie, 24, I to jest na tej samej zasadzie, co 12 była wcześniej.
Tak jest.
Tak. Tu macie jelito rogal, tak? Dobrze pamiętam?
To jest rogal suszony, tak.
Rogal.
Nas doskonale nadaje się do kindziuków, suszonych wyrobów.
Mhm.
Mamy tutaj pęcherz suszony, w którym możemy sobie zrobić salcesonik naturalny.
Dokładnie robiłem pęcherz.
Ojoj.
Tak, Karinka, tak to właśnie jest.
No widzisz, tak to jest.
Tak to właśnie jest, no.
Jak każesz mi trzymać mikrofon w ręku, to potem mi jej brakuje.
No niestety, widzisz, tak to jest z tymi mikrofonami.
Przyjedziesz, zamieszania narobisz i co?
A właśnie. Osłonek bardzo wiele. Tyrolska, salceson, czyli dedykowane do tych właśnie wyrobów, które wymieniłem. Poliamidy termokurczliwe mamy gdzie?
Tutaj mamy termokurczliwe. Te są zwykłe, a te są termokurczliwe, tak.
Aha, dobra. Termokurczliwe, czyli wiadomo, one się pod wpływem temperatury obciskają, tak samo jak te. Tu właśnie.
I muszę powiedzieć wszystkim Twoim grupowiczom, subskrybentom, że na Twoją prośbę i życzenie mamy już osłonkę białkową, karmelową i bezbarwną w rozmiarze setki, a poliamida 120. Więc kochani, za chwilkę one się pojawią, będziecie mogli robić duże wyroby.
Wow!
<laughs>
Będzie grubo. Naprawdę. I przyprawy. Zobaczcie, ile tego tu. Naprawdę. Aha, tam jeszcze pojemniczki też można.
Tak, tam mamy też pojemniczki do peklowania.
Dokładnie. Tu też.
I kochani, tu jest taki nasz złoty koszyk, jak ja to nazywam, że każdy ma wszystko pod ręką, z topowymi rzeczami.
O Boże.
No leży tutaj oczywiście sztandarowy drwal, sztandarowy gajowy,
Te skradzione przepisy, tak? Aha, dobra.
tak, i nasza solanka, która za niedługo się Wam przyda, bo idą święta wielkanocne.
A, to też jest fajna sprawa. Słuchajcie, wszyscy szynkami zachwyceni.
I jeszcze ważna rzecz.
No.
Marcin, jeszcze ja.
Dobra, przepraszam.
Ja wiem, że wielu z Was rozwija swoją produkcję i to całkiem nieźle. I czasami pytaliście nas o przyprawy w większych opakowaniach, więc my dla Was wszystko wprowadziliśmy to w większych opakowaniach kilogramowych. Mamy takiego drwala, mamy taką solankę, mamy gajowego, szynkowe, krakowskie, więc naprawdę zaglądajcie do nas. Na dniach pojawi się również górnik w większym opakowaniu po to, żebyście mogli robić to tak, jak chcecie, od razu na większej ilości i sobie przechowywać wygodnie.
I tu jest witryna alkoholowa. A nie! Kurczę, z jelitami się pomyliło, bo to alkoholowe podobno są.
Tak, to jest witryna z jelitami.
To jelita.
Wielu z Was, kochani, przychodzicie i patrzycie na te jelitka i one są na przykład w innych opakowaniach niekolorowych. Jest to wynikiem tego, że jak już wcześniej wspomniałam, również zmieniamy szatę graficzną na opakowania typu jelitka, tak jak robimy to na przyprawach i mieszankach. Natomiast jeśli chodzi o skład, który jest w środku, czy zawartość, nic się nie zmienia. Przyprawy dalej są takiej samej jakości, mieszanki również, tak jak i jelitka. Jeśli chcecie kupić dany kaliber, to nie ma znaczenia, czy on jest zapakowany w worku przeźroczystym czy kolorowym, w środku jest w dalszym ciągu to samo jelitko.
Tym można komuś przypierdzielić. No.
Kurczę, a tutaj to jeszcze kapuchę można natrzeć, tu wszystko można.
Tak.
Kurczę, elegancko.
Cebulę, tłuczka użyć na męża w domu.
Ta, na męża, na żonę.
Odważyłbyś się na żonę.
O, <laughs> tak. Także słuchajcie, dużo tego, bardzo dużo. Tak jak zawsze zresztą. Oczywiście, jeśli czegoś brakuje, to wiadomo, że może brakować, jak się sprzeda, więc cierpliwie czekać na kolejne uzupełnienie asortymentu.
Ale górnika już mamy, żeby nie było.
Ale górnik był wtedy nawet jak ktoś pisał, że nie było, wiesz?
No, jest.
Więc słuchajcie, dobrze zweryfikować asortyment sklepu, czy jest, czy nie ma i dopiero wtedy robić burzę, to będzie.
A gdyby czegoś nie było, to ja wam powiem, do kogo wtedy trzeba pisać, bo jak nie ma czegoś, to znaczy, że Mateusz tego jeszcze nie zamówił i że to idzie i wtedy trzeba do tego człowieka.
Słuchajcie, wiele osób mówi, że jakiś niesympatyczny pan odbiera, że go pokazuje. On.
<laughs> Tak jest.
Mateusz Wajchę przełóż.
<laughs>
<laughs> O, chłopaki robią, Łukasz i Remigiusz Rączka.
A jak odwiedzicie nasz sklep stacjonarny, to spotkacie tutaj przesympatyczną Zuzię, która jest naszym nowym pracownikiem od niedawna, ale doskonale się tutaj u nas realizuje, bardzo lubi swoją pracę, prawda, Zuziu?
Cześć Zuzia.
I to nie jest ściema, że Zuzia mówi to do kamery, ale uwielbia przebywanie w sklepie, dobrze się tutaj czuje, lubi kontakt z klientami, uczy się dziewczyna ciągle, więc przyjeżdżajcie, Zuzia wam odpowie na większość pytań.
Świetnie. No, bo Zuzia wszystko wie.
Tak.
Słuchajcie, tak to wygląda. 400 km jeszcze będzie przede mną, więc dziękuję wszystkim za to, że obejrzycie ten film, a jak nie obejrzycie, to obejrzycie. Zapraszam wszystkich serdecznie na grupę na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie. Pamiętajcie, w sklepie JELUX, który macie w opisie pod filmem, razem z kodem rabatowym będziecie mieć taniej. Serdecznie zapraszam. I oczywiście dziękuję Ci, Karinko.
Tak będzie chyba lepiej, wiesz?
Koszulki takie niebieskie, pamiętajcie. Zapraszamy na zakupy. Pozdrawiamy. Cześć.